To pewnie ślady Eskela. Nikt inny ostatnio nie wyjeżdżał z zamku. Ślady stóp i kozich kopyt. Ciekawe. Kamienie i ślad się urywa. Świetnie. Może pokieruje się węchem. Eskela nie wyczuje za to ta koza. Tylko trzeba czegoś, co nią pachnie. Eskel rozbił obóz. Chyba zakładał, że długo go nie będzie. Kawałki obłupanej kory. Wygląda na to, że koza Eskela ocierała się o to drzewo. Kłak sierści. O, ale capi. No proszę. Ś- ślady Eskela. Miałem nosa. Sama się nie przywiązała.
To miała być przynęta na widłogona, ale widzę, że na Wiedźminów też działa.
A żeby widłogona zwabić, do palika kozę powrozem przywiąż i wśród listowia czem prędzej skryj się.
Bestiariusz brata Adalberta, strona osiemdziesiąta druga. Widzę, że pamięć wciąż dobra, mimo lat.
Masz tyle lat, co ja, cwaniaku. Tylko ta siwizna postarza.
Dobrze cię wreszcie widzieć.
Jen nie daje wam się nudzić, co?
Mhm. Jeszcze nie wylazła z teleportu i już wydawała rozkazy. A jak próbowałem coś wtrącić, to...
Damom się nie przerywa.
Dokładnie. Czasem się cieszę, że przez tę moją gębę romanse mam z głowy.
Nie wszystkie kobiety oceniają po wyglądzie.
Masz rację, dziwki oceniają po mieszku. Ale tu też nie mam się czym chwalić. Słyszałeś? Leci.
Tam jest.
Mhm.
Wybrał sobie zły dzień na opuszczenie gniazda.
Cholera! Zrywa się! Po skrzydłach go!
Nie bałeś się zostawić konia tam na dole? Widłogon zostawić konia tam na dole? Tam na dole? Widłogon mógł zapolować i na niego.
E, tam. Wojsiłek to koń bojowy pełnej kaedweńskiej krwi, dałby radę. Mówiłem ci, skąd go mam?
Nie. Mocno krwawi. Chyba nie.
To z jakiejś tętnicy, bo jucha jasna. Daleko już nie zaleci. Idą se łowiecki, idą se pyrcią. Juchasa nie widno i no dzwonki z byrcą.
Co to za piosenka?
A taka tam góralska. Akurat do wspinaczki. Matka mi śpiewała.
Pamiętasz ją?
Tylko tę głupią przyśpiewkę, nic więcej.
Warto się tu rozejrzeć. Wygląda na to, że zwiał do leża.
I dobrze. Stąd już nie ucieknie.
No dobra, zbierz płynu rdzeniowego i zbierajmy się stąd. Tnij z tyłu, tuż pod czaszką.
Jen wspomniała, po co jej to?
Jak to? Czyli ty też nie wiesz? I nie niepokoi cię to?
Pewnie, że niepokoi, ale bez jej pomocy nie odczynimy klątwy.
Może lepiej było Triss wziąć.
Powiem tak, jeśli Jen nie da rady z Umą, zawsze możemy zwrócić się do Triss. Nie będzie miała pretensji, ale gdybyśmy zrobili na odwrót.
Uuu, działoby się.
No właśnie. Dobra, dość gadania, chodźmy.
Słuchaj, co powiesz na mały wyścig? Sprawdzilibyśmy, kto jest szybszy, Wojsiłek czy Płotka. No i kto jest lepszym jeźdźcem.
Lepiej nie, nie chcę bez sensu zajeżdżać konia.
Eee, nie wiem, co te wszystkie baby w tobie widzą. Sztywniak jesteś.
Ale za to jaki przystojny.
Kwestia gustu. Dobra, idziemy.
Naprzód!
Ta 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 ta.